Zła, podpisywania się pod, za, pogardą dla człowieka. Nie. A o tym, że kryminał szkodzi, wiem. I nie tylko wam, mnie również. A w to, że sądy są zawalone wnioskami o ułaskawienie, absolutnie nie wierzę. To plotki. Pewnie rozsiewane przez tych samych, którzy nas zamknęli. List pisany ten sam, tylko dzień później. Powinnam wszystko, co napiskowałam, wykreślić. Kartka Zosi z 28 grudnia jest całkowicie inna w tonie. Ach, te postrzelone Janasówny. Wczoraj był dzień pełen wrażeń. Po pierwsze nasza rewizja. No i co? Warto było poczekać? A przecież wszystkie procesy toczyły się z obrazą wszystkich przepisów proceduralnych, więc każdy ma szansę. No i jak tylko Wiesia wyszła po 1,5 roku z więzienia, natychmiast wzięła się znowu za działalność opozycyjną. Dostałam teraz też i sięgałam, bo zresztą bardzo mi tam pomogli archiwiści z IPN-u dotrzeć do tych wszystkich akt przeszukań mieszkania, co zabrano, że zabierano materiały grudniowe, że zabrano na przykład wywiad z ojcem Staszka Sieradzana. Te wszystkie rzeczy, które Wiesia w 80 roku, pracując w MKZ w 80, 81 zbierała, żeby wydać książkę. Część zabrali, części się nie udało, książka w drugim obiegu się ukazała. Że ukazała się pod nazwiskiem Wiesława Kwaśniewska, co Wiesię doprowadziło do szału. Niektórzy myślą, że to był taki pseudonim, bo się bała, ale nie. Ja tu specjalnie w książce pokazuję sprostowanie, które ukazało się w tygodniku Mazowsze, że bardzo przepraszają. Tygodnik też był w drugim obiegu, ale przepraszają Wiesławę Kwiatkowską za pomyłkę. To też był naprawdę duży akt odwagi, wydać to w drugim obiegu i jeszcze domagać się, żeby podano imię i nazwisko prawdziwe. No, jeśli Państwo mają jakieś pytania, z przyjemnością poodpowiadam, bo ja bym mogła tak mówić i mówić i opowiadać i dużo czasu by nam to zajęło.
I o to chodzi.